Mnie się wydaje, że siłą teraz kina jest to, że powstaje dużo filmów, bo ja w to wierzę, że to się będzie przekładało jednak na filmy rozpoznawalne.
Spotykamy się na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Oczywiście to nie jest pana pierwszy raz tutaj. Jeżeli dobrze liczę, to 7 lat temu był pan przewodniczącym jury konkursu głównego.
Że tak.
Tym razem konkurs filmów mikrobudżetowych tak zwanych. Chciałem wyjść od tego mikrobudżetu tak zwanego, bo sama nazwa wskazuje, że są to filmy, które są produkowane przy nieco mniejszych środkach.
Tak. No, tak, no zdecydowanie mniejszych, ale z drugiej strony wydaje mi się, że to jest generalnie dobry pomysł, żeby wprowadzić na festiwal filmy ludzi młodych, którzy mają szansę, często w większości te filmy to są czy debiuty fabularne, czy filmy takie pierwsze, poważne i na taki w sumie duży ekran, prawda?
Mhm.
Festiwal daje przede wszystkim taką możliwość każdemu z twórców przedstawienia swojego filmu przed naprawdę wspaniałą publicznością, bo jednak entuzjazm ludzi, którzy uczestniczą w festiwalu, jest naprawdę co roku powtarza się, świetnie reagująca publiczność, emocjonalna, najlepsza publiczność, jaką można sobie wyobrazić.
A wydaje się panu, że praca przy takim budżecie może być poniekąd wyzwaniem, bo oczywiście pan pracował też przy dużych hollywoodzkich produkcjach, gdzie wydaje się, że możliwości są nieograniczone, natomiast tutaj?
Znaczy są, w każdym filmie są ograniczone. W każdym filmie, jeśli jest duży budżet, to są też większe wymagania, większa ekipa, większe oczekiwania i producentów, i reżysera.
Mhm.
No, z natury rzeczy te filmy muszą być kameralne w jakimś sensie i takie są.
Ale to wcale nie źle.
Oczywiście, no właśnie mówię, nie, to nie jest, właśnie mówię, to nie wpływa nigdy na jakość opowiadanej historii, bo trzeba wybrać taką historię, która może się zmieścić w tym budżecie, prawda? To jest jakaś decyzja. Nikt nie zrobi, nie wiem, za milion złotych filmu historycznego z szarżą kawalerii, prawda? Więc każdy z tych, rozumiem, reżyserów zdaje sobie sprawę, czego się podejmuje i w ramach tego budżetu, co jest, wydaje mi się, no takie dosyć sprawiedliwe, że tu konkurują filmy. Wszystkie te filmy miały podobne budżety, także szanse są w sumie równe.
Mhm. No tak. To zapytam jeszcze, nawiązując do pana kariery, no bo oczywiście pan zaczynał jeszcze w czasach PRL-u, później te czasy się zmieniały cały czas, cały czas, oczywiście do dzisiaj się zmieniają przez rewolucję cyfrową i tak dalej.
Mhm. No.
No właśnie, chciałem zapytać o te początki, bo wydaje się, że wówczas też mogło być krucho z tymi budżetami, albo też po prostu...
Było, nie, było, znaczy to były pieniądze państwowe, czyli w sumie jakby nieistniejące, no ale ograniczenia były olbrzymie, dlatego powstała cała ta fala filmów niepokoju moralnego i dlatego też szukaliśmy i sposobów, i miejsc, i jeszcze do tego dochodziła walka z cenzurą, także na pewno Wtedy te filmy też nie były robione w sposób prosty i łatwy, ale powstało wiele wspaniałych filmów, także jak mówię, jest zawsze pole do popisu w ramach różnych ograniczeń.
Mhm. Mhm.
Jeśli reżyser ma coś do powiedzenia, to myślę, że
No i pan oczywiście spotykał się z takimi twórcami jak Agnieszka Holland, jak Krzysztof Kieślowski, jak Andrzej Wajda. Oczywiście chciałem też podpytać o te spotkania, bo oczywiście...
no myślę, że to była dla mnie bardzo dobra szkoła filmowa. Filmy z Andrzejem, czy z Agnieszką, czy z Kieślowskim otworzyły mi właściwie rynki, możliwość pracy na świecie. Dlatego, że te filmy były doceniane i dlatego, że dzięki temu, że te filmy były doceniane, także moja praca była zauważona.
Mhm. To zapytam o Andrzeja Wajdę, szczególnie tutaj o to spotkanie z nim pierwsze. Właśnie chciałem zapytać, czy kiedy to się wydarzyło i w jakich okolicznościach panowie się spotkali, przy jakim filmie? Bo oczywiście pamiętamy i Panny z Wilka, i inne filmy, ale
No myśmy robili pierwszy film, to była Smuga Cienia.
Smuga cienia.
I to było od razu taka dla mnie dosyć ostra szkoła.
W jakim sensie?
No, że robiliśmy film historyczny, robiliśmy film, którego historia kapitana żaglowca, który płynie z Bangkoku do Singapuru, to robiliśmy w czasach PRL-u. Nie jest prosto zbudować, nie wiem, port w Bangkoku w Bułgarii, a tak to się działo. Oczywiście jakieś małe, małe sekwencje kręciliśmy w Bangkoku, ale reszta była zrobiona pomysłem. Zresztą dekoracje uważam, w ogóle film jest bardzo ciekawy w obrazie. Witek Sobociński zrobił wspaniałe zdjęcia. Także mówię, była szkoła dlatego dla mnie, bo spotkałem się pierwszy raz, naprawdę robiłem z Andrzejem Wajdą film, a on był już wtedy uznanym reżyserem na świecie, a po drugie, no robiłem właśnie z Witkiem, który jest wspaniałym operatorem.
Mhm. Mhm. Tu jeszcze o Panny z Wilka zapytam, bo tutaj one dostały nagrodę jeszcze w Gdańsku chyba wtedy, nie w Gdyni, z tego co pamiętam, za scenografię.
Mhm. Tak.
Chciałem też o ten film zapytać, no bo mówiliśmy o Smudze Cienia, która była takim filmem no, historycznym, pewnie trudnym z punktu widzenia właśnie scenografii, natomiast Panny z Wilka wydają się mniej raczej takim rozbuchanym filmem, bardziej stonowanym, a jednak...
Ale scenograficznie był bardzo urokliwy.
Właśnie.
Nie będę z siebie tylko chwalił, ale też właśnie i zdjęcia Edka Kłosińskiego i nastrój tego domu. Nie, myślę, muszę powiedzieć, że ja z Andrzejem robiłem dużo większe filmy i dużo bardziej skomplikowane, ale Andrzej Wajda zawsze podkreślał, że ta scenografia, którą mu zaproponowałem w tym filmie, bardzo go w jakimś sensie zaskoczyła na tak i umiał ją pięknie wykorzystać.
Mhm. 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 Czyli pan proponował? Czy to była praca oczywiście wspólna?
Znaczy zawsze jest to praca wspólna, ale ja zaproponowałem Ten dwór i tak jak go chciałem zrobić, zrobiłem i Andrzejowi to bardzo przypadło do gustu i potrafił to pięknie pokazać w filmie.
No właśnie chciałem zapytać o tą pracę na linii scenograf, reżyser, nie tylko tutaj z punktu widzenia współpracy z Andrzejem Wajdą, ale również z innymi twórcami, bo zawsze to jest właśnie praca na jakimś styku dwóch różnych pewnie osobowości, to jest spotkanie zawsze, ale jestem właśnie ciekaw, czy to bardziej scenograf tutaj zawiaduje tą całą machiną, scenograficzną oczywiście, czy to jednak jest wizja reżysera, czy to różnie bywa?
To zależy od osobowości, znaczy ja zawsze uznaję, że reżyser jest twórcą filmu i jeśli dopuszcza mnie do tego procesu twórczego, no to jest wspaniałe i wtedy ta praca nabiera jeszcze dodatkowych walorów, takich przyjemności tworzenia jakiegoś dzieła i tak było właśnie z Andrzejem Wajdą, który miał cudowną taką osobowość człowieka, który słucha swoich współpracowników i potrafi też wykorzystać ich talent do filmu.
A z Agnieszką Holland przy Europa, Europa, bo to też było przedsięwzięcie.
No to podobna szkoła. Nie, podobna w jakimś sensie szkoła, bo oczywiście reżyserzy amerykańscy często nie pozwalają swojej ekipie na zbyt dużą ingerencję w ich pomysły, ale akurat w wypadku tych polskich reżyserów, właśnie szczególnie Andrzeja, Agnieszki, to właśnie jest taka współpraca bardzo ścisła operatora, scenografa z reżyserem.
Podobno.